Lepszy rynek, lepszy biznes, lepsza praca. Michał Rykowski, witam Państwa. Taki jest tytuł naszego cyklu programów o barierach dla przedsiębiorczości w Świętokrzyskiem, o tym, co robić, by te bariery najpierw określić, a później pokonać. O tym będziemy rozmawiać w naszych programach przy współpracy ze Świętokrzyskim Związkiem Pracodawców Prywatnych Lewiatan. Co to Lewiatan? Na czym będzie polegała kampania Lepszy Rynek, Lepszy Biznes, Lepsza Praca? O tym w dzisiejszym programie. Zapraszam. I witam w studiu mojego gościa. Jest nim pan Tomasz Tworek, prezes Świętokrzyskiego Związku Pracodawców Prywatnych Lewiatan. Witam, panie prezesie.
Witam pana. Dzień dobry.
I zaczniemy od cytatu pani Henryki Bochniarz, prezydent Lewiatana. Żadna firma w pojedynkę nie poprawi warunków do prowadzenia działalności gospodarczej. Wydawałoby się, że to jest oczywista oczywistość, jak mawia klasyk, ale z drugiej strony przygotowana przez Lewiatana prezentacja porównująca Niemcy, naszych zachodnich sąsiadów i Polskę, która jest dość zaskakująca. W Polsce mieszka połowa mniej ludności niż w Niemczech. Liczba małych, średnich przedsiębiorstw jest podobna, bo to jest około 2 milionów. W Polsce tylko 5% przedsiębiorców jakoś się zrzesza, a w Niemczech to wygląda 80-90%. Z czego wynika ta różnica, panie prezesie?
Myślę, że z uwarunkowań historycznych przede wszystkim, z pewnego naszego stanu na dzień dzisiejszy, który jest wynikiem okresu PRL-u, okresu zaborów i tam pewne podejście do biznesu jest zupełnie inne. Polacy szturmowali wręcz o zakładanie firmy, ten rozwój gospodarczy w latach 90., kiedy uwolnił się po wielu latach. To jest dobre i złe. Dobre, bo pokazuje dobre i przedsiębiorcze cechy polskiego przedsiębiorcy, a złe, bo pokazuje, że coś jest nie tak z tym biznesem, skoro musimy go tak strasznie mnożyć, gdzie Niemcy mają to bardziej poukładane i lepiej.
Ten rynek pracy jest bardziej zbilansowany, można powiedzieć.
Tak, no bo to kwestia prawa pracy, tak? Prawo pracy pozostawia wiele do życzenia, skoro zarówno firmy, jak i obywatele decydują się na taką, a nie inną formę relacji między sobą. U Niemców jest to bardziej poukładane, bardziej uporządkowane i firmy są w stanie zagwarantować pracownikom większy poziom stabilizacji. Stąd też ludzie wolą pracować w przedsiębiorstwie i nie zawracać sobie głowy tworzeniem swojego biznesu.
PIT-y, VAT-y, inne historie, z którymi ZUS-y, z którymi muszą się zmagać, tylko po prostu robi to za nich pracodawca. I to ma jeszcze wiele podłóż, bo tak jak powiedziałem, i ten historyczny, jedni się umieją, drudzy umieją zrzeszać za
O tym, panie prezesie, za chwilę, myślę, porozmawiamy, ale warto wspomnieć o powodzie naszego spotkania, czyli właśnie o tym, że Świętokrzyski Związek Pracodawców Prywatnych Lewiatan istnieje i chce właśnie tym osobom, które prowadzą przedsiębiorstwa w Polsce, czy właśnie w Świętokrzyskiem, pomagać i namawiać do zrzeszania. A co to takiego Lewiatan, to zobaczmy felieton.
Powstał w 2002 roku jako zrzeszenie pracodawców z terenu województwa świętokrzyskiego. Na mocy ustawy z 1991 roku jest także obligatoryjnym partnerem dla władzy samorządowej i centralnej, zwłaszcza w zakresie konsultowania działalności ustawodawczej. Świętokrzyski Związek Pracodawców Prywatnych Lewiatan to dziś prężnie działająca organizacja reprezentująca środowisko świętokrzyskiego biznesu.
Świętokrzyski Lewiatan jest jedną z najbardziej dynamicznych organizacji regionalnych zrzeszonych w Lewiatanie w ogólnopolskim. No, staramy się skutecznie wspierać organizację kierowaną przez panią Henrykę Bochniarz i jej działania na rzecz biznesu.
Głównym celem związku jest ochrona praw i interesów zrzeszonych pracodawców wobec związków zawodowych, organów władzy i administracji państwowej oraz organów samorządu terytorialnego, a także prowadzenie działań na rzecz rozwoju pracy i przeciwdziałania bezrobociu.
Biznes opiera się na kontaktach i budowaniu relacji, tak? To nie tylko kwestia oferty, ale to też kwestia zaufania, budowy długofalowej relacji z kontrahentem. My taki dostęp gwarantujemy i umożliwiamy przedsiębiorcom zrzeszonym w Lewiatanie.
Zakres działań podejmowanych przez Świętokrzyski Związek Pracodawców Prywatnych to przede wszystkim propagowanie rozwiązań prawnych służących rozwojowi przedsiębiorczości oraz integracja środowiska przedsiębiorców i budowanie współpracy między firmami.
Zabiegamy o kwestię ułatwiania prowadzenia biznesu, tak z punktu widzenia oczywiście ustawodawczego, ale również tego tutaj na szczeblu regionalnym czy lokalnym. Tak? Zupełnie inaczej wygląda sytuacja, kiedy przedsiębiorca reprezentuje się sam wobec administracji publicznej, a kiedy jest za nim cała organizacja, cała siła organizacji.
Lewiatan w Świętokrzyskiem to także dbanie o poszanowanie praw przedsiębiorców i przeciwdziałanie niekompetencji urzędników oraz wpływanie na poprawę komunikacji z lokalnymi władzami. Związek zapewnia także sprzyjające warunki dla prowadzenia działalności.
Zupełnie inaczej wygląda sytuacja, kiedy rozmawiamy z administracją publiczną, reprezentując firm 5, a zupełnie inaczej, kiedy administracja publiczna wie, że jesteśmy organizacją potężną, bo reprezentujemy 500 podmiotów gospodarczych. Tak? To jest kwestia partnerskich relacji, a partnerskie relacje może ułożyć sobie najczęściej czy najłatwiej, najszybciej równy z równym.
Od 2009 roku Świętokrzyski Lewiatan realizuje projekty finansowane ze środków europejskich. W tym roku liczba członków przekroczyła 60. Tym samym organizacja stanowi ważny głos biznesu na forum gospodarczym i społecznym województwa.
I znów wypada zacząć od oczywistości. Panie prezesie, Związek Lewiatan daje wiele możliwości, czy oferuje dużą pomoc przedsiębiorcom, ale pod jednym wszelako warunkiem, że ten przedsiębiorca będzie członkiem związku.
Muszę od razu trochę sprostować. To nie jest tak, że możemy pomagać tylko członkom. Jeśli zwraca się do nas przedsiębiorca, który nie jest naszym członkiem, na pewno go nie wyrzucimy za drzwi, a w miarę naszych możliwości będziemy się starali również znaleźć, a przynajmniej poradzić, czy wskazać ścieżkę, którą powinien pójść, jeśli oczywiście będziemy znali rozwiązanie na jego problem. Także to jest organizacja, która dla przedsiębiorców, oczywiście nasi członkowie mają jakby priorytet i pierwszy dostęp do tego.
Poza tym, że wtedy łatwiej zapobiegać pewnym problemom.
O właśnie, lepiej zapobiegać niż leczyć. Spotykając się w gronie przedsiębiorców, w gronie ludzi, którzy znają się na biznesie, o biznesie rozmawiają, w gronie ludzi, którzy znają się na prawie, pracy gospodarczym, karnym, innym, wymieniamy poglądy i czasem potrafimy ustrzec się przed złymi, że tak powiem, rynkowymi działaniami.
Jak dotrzeć do tych przedsiębiorców? Jak ich przekonać do tego, że nie są pozostawieni sami sobie, że rzeczywiście jeżeli ten podmiot, ten związek będzie reprezentowany przez 500 przedsiębiorców, będzie reprezentowanych przez związek, to jednak można być na równych prawach, chociażby właśnie z administracją, czy z tym ZUS-em, który jest takim chyba największym problemem dla niektórych firm.
Jak świat światem w grupie było raźniej, prawda? Proszę zwrócić uwagę, biznes to sport drużynowy. Nie da się robić biznesu pojedynkę. W wyjątkowych branżach, gdzie tam w rzecz wchodzi wirtuozeria jednej osoby, a tak naprawdę to zawsze praca zespołowa. W związku z powyższym do tego są potrzebni ludzie, ludzie się ze sobą kumulują firmy, firmy chcąc lepiej wykonywać swoją pracę, powinny się zrzeszać. To, co pan przywołał, wątek niemiecki jest nie bezkozerny, Niemcy są doskonale zorganizowani. To, czego nam brakuje, to jest jeszcze w dużej mierze, poza tym optymizmem, który mamy wrodzony, bywa, że i kreatywnością, to nam brakuje właśnie tego uporządkowania i tej właściwej organizacji, organizacji pracy, ale również tej organizacji zrzeszania się, prawda?
A dlaczego pracodawcy nie czerpią doświadczeń z tych, którzy stoją niejako po drugiej stronie, czyli ze związków zawodowych? Nie mówię, żeby pod Sejmem palili opony, ale żeby jednak też odpowiednią presję potrafili wywrzeć.
Myślę, że jest parę takich przyczyn ku temu. Pierwsze to pewne uwarunkowania takie, nazwijmy to historyczne, socjologiczne. No, przedsiębiorca wywodzi się z tego samego społeczeństwa, co każdy inny obywatel. Polacy podchodzą z dystansem i sceptycznie do różnych organizacji zrzeszających się, bo począwszy od partii politycznych, proszę zwrócić uwagę, rządzą nami partie polityczne, do której należy tylko garstka Polaków, tak? Podobnie jest ze zrzeszaniem się do organizacji pracodawców. Drugi wątek to jest niewiara w moc sprawczą organizacji. To jest bardzo istotna kwestia, bo wydaje się, że organizacja jest po to, żeby była, a tak naprawdę to i tak sobie muszę poradzić. Tutaj z tym można walczyć, można pokazać przykłady, wzorce, z których wynika, że organizacja potrafi pomóc, a zrzeszanie się ma sens. No ale dajcie nam szansę, przyjdźcie do nas, to porozmawiamy, tak? Bo taki przekaz zewnętrzny jest bardzo trudny. Między innymi dlatego podjęliśmy akcję takiej, Dużej, dużej akcji popularyzującej zrzeszanie się, która nas tutaj dzisiaj sprowadziła do studia, to jest ten wątek popularyzacji zrzeszania się w związku pracodawców u wszystkich pracodawców.
I stąd ta kampania Lepszy Rynek, Lepszy Biznes, Lepsza Praca. Zobaczmy felieton, zobaczmy materiał, który opowie nam trochę o tej kampanii i za chwilę wrócimy do rozmowy.
Dzięki środkom z Unii Europejskiej Świętokrzyski Związek Pracodawców Prywatnych Lewiatan miał możliwość zdiagnozowania potrzeb przedsiębiorców w kontekście działalności organizacji gospodarczych i na tej podstawie przygotował strategię rozwoju do 2020 roku. Efektem badań jest skoncentrowanie związku na zadaniach odpowiadających na realne potrzeby i oczekiwania przedsiębiorców, a także działaniach uświadamiających, edukacyjnych i eksperckich. Dlatego od lutego tego roku Lewiatan realizuje kampanię społeczną pod hasłem Lepszy rynek, lepszy biznes, lepsza praca. Jej zadaniem jest przybliżenie opinii publicznej roli i funkcji, jaką Lewiatan pełni w regionie świętokrzyskim. Pierwszym etapem projektu jest kampania billboardowa, na której prezentowane są hasła pokazujące obszary działania Lewiatana, czyli rynek, biznes i pracę. Hasło lepszy z kolei jest nawiązaniem do podstawowej idei organizacji, czyli poprawy warunków prowadzenia działalności w regionie. Kampania to także działania typowo merytoryczne, czyli spotkania terenowe z przedsiębiorcami oraz przygotowanie regionalnej czarnej listy barier. Realizacja projektu potrwa do 31 marca 2015 roku.
Panie prezesie, dwa główne cele kampanii Lepszy Rynek, Lepszy Biznes, Lepsza Praca. To po pierwsze przekonanie czy pokazanie mieszkańcom Świętokrzyskiego, że Lewiatan to tylko nie sklep z tym żółtym szyldem, których jest dużo, nie tylko w Kielcach. A druga to właśnie drugi cel to znalezienie i określenie tych barier, które stoją na przeszkodzie w rozwoju przedsiębiorczości. Dobrze ja to odczytuję?
No pan to tak bardzo skumulował. Rzeczywiście istnieje w społeczeństwie brak rozróżnienia między organizacją pracodawców Lewiatan a siecią sklepów Lewiatan. To trzeba jasno i prosto powiedzieć, są dwie zupełnie niezależne organizacje. Jedna czysto biznesowa w rozumieniu organizacja zrzeszająca pracodawców, a druga sieć handlowa, która no tak się akurat złożyło niefortunnie, że obydwie mają tę samą nazwę.
A to jest problem czy wyzwanie?
No pewne wyzwanie, żeby mieć lepszą rozpoznawalność, przy czym trudno rywalizować ze sklepami, które są obok, ale najczęściej spotykam się z taką opinią, że aha, to wy jesteście tą organizacją pracodawców i macie jeszcze sklepy. Więc my nie mamy tych sklepów, to jest zupełnie niezależna instytucja biznesowa, także to rzeczywiście to pewna rozpoznawalność jest istotna, ale chyba nie najważniejsza. Najważniejsze, żebyśmy rozpoznali poprzez działania, które robimy, a nie poprzez nazwę. Nazwa jest ważna, nazwa jest tym brandem, który ściąga wzrok, ale nie jest najistotniejszy.
I to działanie to właśnie określenie tych barier?
No właśnie, działanie w trzech obszarach. To kampania ma jakby poprawić naszą relację z otoczeniem w trzech obszarach. W obszarach Organizacja przedsiębiorcy, czyli biznes biznes, tylko we właściwym tego słowa znaczeniu. Organizacja ma prowadzić relacje między przedsiębiorcy a społeczeństwo, bo jak pan pewnie doskonale wie, ciągle w społeczeństwie pokutuje przekonanie, że przedsiębiorca, to nawet nie mówi się przedsiębiorca, mówi się biznesmen w takim kontekście pejoratywnym, że to jest coś takiego.
To te białe skarpetki słynne z lat 90.
Tak, to się wzięło z początku lat 90., dawno wszyscy o tym zapomnieli, ale tak u wielu osób funkcjonuje, że ten biznesmen to jest generalnie człowiek, który głównie dba o swoje interesy, a ma za nic, jak to mówią ludzie, pracownika. To też chcę zdemontować, że nie jest to prawda. I wreszcie trzecia, trudno powiedzieć, która jest ważniejsza, bo wszystkie są bardzo ważne relacje, ale równie ważna, że tak powiem, relacja przedsiębiorcy-administracja publiczna. Przedsiębiorca na swojej drodze biznesowej, w swoim działaniu codziennym ma kontakt z przedstawicielem administracji publicznej w różnych segmentach. No i ten kontakt również bywa czasem trudny, czasem nieporadny, czasem bywa złośliwy. Wszędzie są ludzie, po jednej i po drugiej stronie. Skąd to się bierze? No tak zwana bariera poznawcza chyba, to znaczy z jednej strony przedsiębiorcy brak zaufania, ale to w dwie strony działa, tak?
Brak zaufania przedsiębiorców do administracji?
Czyli przedsiębiorca nie ufa urzędnikowi, wychodząc za urzędnik, że urzędnik to i tak robi swoje, nie patrząc na dobro przedsiębiorcy, a z drugiej strony pewien brak zaufania urzędu do przedsiębiorcy, że przedsiębiorca to i tak będzie gdzieś tam kombinował, żeby wyjść na swoje, a nie starał się żyć zgodnie z paragrafami. Więc wydaje się, że po 20 paru latach wolnego rynku możemy śmiało powiedzieć, że polscy przedsiębiorcy starają się żyć zgodnie z paragrafami, ba, byle te paragrafy były proste, nieskomplikowane i łatwe w obsłudze, tak to nazwijmy, tak?
I o tych barierach i o tych problemach w prowadzeniu działalności gospodarczej, drodzy Państwo, będziemy rozmawiać nieraz w cyklu Lepszy Rynek, Lepszy Biznes, Lepsza Praca. Dziękuję, panie prezesie, za spotkanie.
Dziękuję.
A za 2 tygodnie przyjrzymy się samemu źródłu. Dlaczego tak trudno znaleźć dobrego pracownika w regionie świętokrzyskim? Dlaczego oferta edukacyjna nie jest przystosowana do zapotrzebowania na rynku pracy? O tym już za 2 tygodnie. Teraz już dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.